Cześć. Dzisiaj sobie, znaczy dzisiaj jest mecz Bośnia kontra Argentyna, czyli Bośnia i Hercegowina. Ja na to mówię BIH. I tak, pierwsza paczuszka. I kto nam się trafił? Lukas Podolski z Niemczech, Kościelny, Laurenty Kościelny z Francji, Lacen z Algierii, Rojas z Chile i Thiago Silva z Brazylii. Może w tej paczce ktoś strzeli gola. Erazo z Ekwadoru. Skleiła nam się. Olić z Chorwacji. Kuyt z Holandii. Dobra, nie będę czytał. Z Wybrzeża Kości Słoniowej. I Sergio Romero z Argentyny. Gola dla Argentyny zdobywa bramkarz Sergio Romero. Trochę dziwne, ale no, zdarza się. Bośnia może jeszcze wyrównać, chociaż Bośnia jest bardzo rzadka, bo jeszcze nie mam. I tak, kto nam się trafił? Drużyna Belgii. Kakitani z Japonii, Candreva z Włoch, Dzemaili ze Szwajcarii i Oscar z Brazylii. Wynik jest ostateczny 1-0 dla Argentyny. Gola zdobył bramkarz. Na dzisiaj to koniec. Siemka, cześć. Subskrybujcie mnie i lajkujcie.